Wielu ludzi w naszej branży Księżyc nazywany jest, powiedzmy, no nie wiem, okrętem wojennym, który zacumował blisko Ziemi.
Też
Ktoś by powiedział z Gwiezdnych Wojen Gwiazdą Śmierci. Jest to obiekt w pewnym stopniu sztuczny. I parę lat dobrych temu czytam w komunikatach, jakichś tam serwisach naukowych, newsowych, że odbyła się konferencja geologów zajmujących się generalnie budową Księżyca. Jak się bada? No, są oczywiście satelity, fale się wysyła, spuszczono na Księżyc również takie, nie wiem, na przykład rozbito tam jakąś fragment, nie wiem, Apollo czy jakiejś stacji, nastąpiło uderzenie i oni badają falę dźwiękową i wiecie, co było na tej konferencji absolutnie mainstreamowej?
Mhm.
Że Księżyc w środku jest w zasadzie pusty, że są tam podziemne tunele wielokilometrowej długości i nawet setek metrów średnicy, ale to są tak zwane naturalne oczywiście, bo jasność, to jest w ich nomenklaturze naturalne.
Mhm.